Cześć, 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 witam serdecznie na moim kanale, mówi Ania. I dzisiaj chciałabym zrobić z Wami stronę na zapiski taką na zamknięcie miesiąca. Film pójdzie troszkę wcześniej niż ostatnia tygodniówka, więc nie, na razie nie będę pokazywać, co było w poprzednich odcinkach, bo nie do końca wiem, gdzie go umiejscowię, więc żeby nie zdradzać tego, co będzie. Natomiast tak, to będzie taka strona na zapiski, jak tutaj, przepraszam, tą pokazywałam. O tak tutaj sobie zasłonię. O, to co były. Coś w tym stylu, jak tutaj. Bo na takie zapiski ogólne, co tam się u mnie dzieje. Tu jest kot, jakby co, więc nie wiem, co się będzie działo. Tu jest bura. Zobaczymy, mam nadzieję, że nie będzie się ocierać tutaj o tę całą moją konstrukcję z lampami. I no właśnie, nie ociera się o konstrukcję z lampami, ale będę musiała ją przesunąć. Oraz chciałabym zrobić jeszcze ostatnią nie arkusz na... Przepraszam cię, kocie. Tam masz trochę miejsca, możesz tu leżeć. O tak możesz leżeć. Tak tutaj, wiem, światło grzeje, lampy grzeją, grzeją kota. Jak tutaj mam na te moje wszystkie Foto 366, jak widać, są już tu wklejone kilka zdjęć z początku miesiąca, więc takie na zamknięcie miesiąca, żeby zrobić taką stronę pustą, <laughs> którą zrobię na, o, przepraszam, tutaj. Dobra, dobra, już głaszczę cię, kocie. No więc, żeby nie przedłużać, zaczniemy od tuszowania. Potem coś tam się ozdobi, no i zobaczymy. Trochę mam, zostało mi jeszcze po prostu też naklejek, poza tym dobrze jest mieć trochę miejsca na różne rzeczy. Tutaj prawdopodobnie oprócz wklejonych ramek, bo jak pokazałam, są wklejone. Mam takie naklejki w postaci tych ramek. To jeszcze prawdopodobnie będą ramki rysowane, no żeby ich tam tutaj nie zabrakło, bo jednak nie ma ich jakoś szczególnie dużo w tym miesiącu. Na razie sobie to odłożę. No i mam trochę rzeczy do poozdabiania. Kot tutaj się nie może ułożyć. Jest wysoce nieusatysfakcjonowany tym, że ja tutaj nie pozwalam mu leżeć. No dobrze, kocie, dobrze. Nie, jest wysoce nieusatysfakcjonowany tym, że nie pozwalam mu leżeć gdzie chce. Na przykład na zeszycie, bo to jest najlepsza rzecz, to jest położyć się po prostu na zeszycie. Gimli nie ma takich zapędów, zresztą Gimli teraz śpił na swoim ulubionym kocyku.
I nie zamierza tutaj interesować się tym, co robię. Z jednej strony oczywiście szkoda, ale w sumie też dobrze. Dobra. Gdzie mam pisak? Jak widać, nie mam tutaj żadnych szkiców, więc troszkę tutaj będzie takiego improwizowania. Film ten nie będzie bardzo długi. Kocie, ja właśnie na tę część strony będę przechodziła, a ty mi tutaj się kładziesz. No jesteś kochany kotek, ale no ja bym cię bardzo prosiła o umożliwienie nagrywania. Przepraszam, ale coś pokażę wam. Tu jest bura o takiej pozie. Dalej nie jestem w stanie wychylić tego statywu. Jak widać, mam tutaj resztki naklejek. Tutaj gdzieś miałam jeszcze.
Tutaj jeszcze mam takie <clears throat> dosłownie resztki naklejek. Trochę mi zostanie na później, nie wiem. Zobaczymy po prostu jak. Być może do tego motywu zresztą jeszcze wrócę, bo tak już tutaj za dużo tych dziewczyn, tego wzoru, ale mam jeszcze kilka mi zostało. Jakieś coś malutkiego jest jeszcze. Takie, ale nie bardzo pasuje. Tu mam napis notatki, to sobie też mogę go tu wkleić, bo w sumie tu będą różne notatki. Czy mamy tutaj coś jeszcze ciekawego? Dobra, ja na razie tak zrobię. O, przesunę sobie, żeby tu kotu nie przy... Przepraszam. Tu jest kot. O, tak, tak, tak. Tu jest kot. Trzeba kota głaskać, prawda? Dobra, robimy tutaj. Więc jak widzicie, dzisiaj <clears throat> nagrywanie nie jest proste. Dobra, teraz muszę troszkę przesunę. Te rameczki nie są. Nie, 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 nie.
Te rameczki nie są takie, powiedziałabym, umiejscowione jedna pod drugą, są tak troszkę chaotycznie, ale one, taki jest trochę ich klimat. Kocie, nie ocieramy się o to. Więc tak myślę sobie, że ta strona jest już, chyba że coś jeszcze drobnego tutaj znajdę do przyklejenia. O tak, czekajcie, tutaj, to jest kot. O, widzicie? Tak, wiem. To miał być film z planerem, a nie z kotem, ale tutaj się nie da zrobić filmu bez kota. Więc ten filmik będzie krótki i jeszcze pełen kotów. I trzęsącej się kamery. Mam nadzieję, że nie będzie to nadmiernie przeszkadzało. Tutaj sobie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. No dobra. Zakładam, że ta strona już. Tutaj nie będzie się dużo działo. I zasadniczo to będzie na tyle. Tutaj trochę potuszuję i zasadniczo czeka to na wklejenie zdjęć, bo tutaj nie ma co za dużo ozdabiać, ponieważ no, same zdjęcia będą wystarczającą dekoracją.
No i chyba tego tutaj wystarczy, bo potem już się zabieram za kolejny miesiąc. Naklejki na grudzień gotowe. Będzie to dodatek. Jeszcze tutaj sobie coś podtuszuję, bo tak puściej się tutaj zrobiło. O, fajniej. Też będzie pewno Dutch Door, znaczy nie pewno, na pewno będzie Dutch Door, ponieważ go już zaprojektowałam. No. Czy tutaj coś dodawać? Chyba nie trzeba. Za dużo. Jeszcze tam drobne stempelki. I to chyba będzie już. Co wy na to? Filmik jest króciutki. Pewno ma 15 minut, pewno jeszcze coś tam się wytnie. No ale tutaj nie było specjalnie dużo do zrobienia. Naklejek wszystkich z serii nie wykorzystałam. Tutaj jest kot. Kot się nieco kłaczy, bo w domu ciepło. No i tyle. Bardzo Wam dziękuję za wspólne tworzenie. Mam nadzieję, że tutaj kocie panoszenie się Wam nie przeszkadzało jakoś szczególnie. I że filmik się mimo wszystko podobał, mimo że to się wszystko trzęsło i tak dalej. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i słuchajcie, do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa, pa!